Minecraft czasami. Odcinek czwarty. Część druga.
Adi? Adi, budź się. Adi! Pierdolnąłeś tą głową jak... Kurwa, nie wiem.
Michał, czemu nie założyłem mojego hełmu?
Adi, ciężko mi to mówić, ale... Wydaje mi się, że możesz być idiotą.
<laughs> Miałem na hiszpańskim to słowo, Michał. Pamiętam. Ze mną takie numery.
Czy...
Ja muszę, muszę zapalić.
Co ważniejsze, czy...
Michał, nie wytrzymam.
A, jasne, stary. Już, już ci daję. A, masz swojego epa.
No mam epa. Znalazłem epa.
Skąd ty coś takiego wziąłeś? Pokaż mi to.
A z... Nie. <laughs> Mam mało nagrzale, mordo.
Stary byku.
Wiesz jak, wiesz jak to bywa.
Ty to zawsze byłeś frajer.
Ale wiesz co ci mogę dać? Natomiast pa, na to. Dałem ci to wcześniej, ale upadło ci, podniosłem, więc masz z powrotem.
Ty, właśnie. Dzięki. No dobra.
Możemy teraz, mamy chwilę, żeby to przeczytać, bo drzwi się zamknęły, chyba nie będzie nas gonił. Tamten cwel, frajer.
Masz rację. Zobaczmy, co tu jest napisane. Dzień pierwszy. Kocham Legię. Jasne, że nasz, no kurwa. Podali mi jakieś dziwne leki. Chuj pale smakuje jak zielsko i daje fazę. Co oni mu podali? Dzień drugi.
Brzmi dobrze.
Kurwy z Widzewa ciągle mnie karmią i dają liquid. Może nie są aż tacy źli. Ty, to chyba to twoje. Nie wiem, co to ten liquid.
Myślisz?
Dzień trzeci.
No to moje dobre, dobre smakuje.
Tak? No dobra.
No git jest.
Dzień trzeci. Barwy Widzewa wyglądają w miarę spoko. Szczerze mówiąc, dali mi parę i wywiesiłem sobie.
Co? Słucham?
Nie jest tak szaro już, kurwa. Co to ma znaczyć?
A ty przestań, bo zaraz cię walnę.
Stary, ja tylko czytam, co tu kurwa...
Michał. Mówiłem do siebie, spokojnie, Michał. Ciebie bym nigdy nie walnął, bracie.
A, dobra. Dobra, dobra. Dzień czwarty. Kocham wi... Nie mogę tego przeczytać, Adi. Nie. Mój Boże.
Myślę, że ja... Myślę, że ja też nie mogę, nie potrafię czytać, Michał. A masz pokazać.
To na pewno rozpoznasz.
Obejrzę, obejrzę obrazki.
Spójrz tylko na to.
Jedyne dwa słowa, które znam. O mój Boże. Byłem uczony przez ojca i dziadka, żeby bić takich ludzi. Ty to napisałeś, Michał?
Lepiej... W życiu, kurwa, przecież ty to znalazłeś.
A no tak. No dobra.
Ty te paku... Lepiej...
Piona, mordo.
<laughs> Lepiej to wyrzuć.
Za Legię.
Za Legię.
Trzeba... Wyjmuj zapalarę. Spalmy to.
Ja mam tylko flinta, nie mogę... Czekaj. Dobra, stary, rzucaj to tutaj.
Zrób.
A nie...
Dobra.
Nie ma.
To... Bandaż?
<laughs> Nie ma. Nie ma.
Dobra. Dobra, Michał.
Chodźmy dalej.
Co tam, co to masz łeb na karku?
Przestań mi kurwa bić, to boli. Ja nigdy nie byłem tych...
Nie, nie denerwuj mnie, Michał.
Z, z tych miś... Z...
No, chodźmy w prawo. Znam Slenderman, zasada, że przy prawej ścianie się chodziło. Pamiętam, jak grałem, jak miałem laptopa.
Co ty pierdolisz? Słuchaj, ja...
Tym...
Ja chyba nie chcę iść w prawo. Boję się...
No ja się chyba boję ciemności.
Ja też boję się ciemności, Adi.
To wróćmy. Chodźmy.
Tam jest zamknięte. To zostaje nam tylko wentylacja.
Mamy... Przypomina mi inną grę, w którą grałem. Chodźmy.
Kurwa, jak tu ciemno. Ale bardziej boję się schodów. Pójdę przodem.
Ja... No schody są całkiem straszne, przyznam.
Tam na końcu widzę jakieś światło.
Dobra.
Adi, jesteś? O.
Czekaj, czekaj na mnie, Michał.
Jesteś. Dobra, już myślałem, że zostałeś gdzieś w tyle.
Ale...
Ale kurzu.
Czuję się bardzo podejrzany, jak tu stoję. W tym, tym, w tej wentylacji.
Co nie, Adi?
<laughs> Nie będę kłamał. Czuję się jakby... Jakby...
Co to jest?
O mój Boże. To biuro.
Skądś znam tą twarz. Ale to niemożliwe.
To...
Daniel Mewa!
Kto?
Daniel Mewa, nie uczyli cię tego na... A nie, przecież byłeś tylko w przedszkolu.
Nie byłem w przedszkolu. Co ty, ty mówisz, dziadek mnie wychował.
Posłuchaj. Daniel Mewa, ten... To ten człowiek. Miał coś wspólnego z Widzewem, kiedy oni... Sam wiesz, co się stało.
Ale...
Tylko co jego twarz robi tutaj?
Skąd znam tą twarz, mi się wydaje, Michał?
Koja- kojarzę go skądś.
Adi...
<gasps> Wkurzyłem się, Michał.
Ja pierdolę.
Tak, wybacz, ale czasami mnie boska siła opętuje.
Czym oni cię karmili?
<coughs> Cheerios i mleko pięć procent tłuszczu.
Ja może sprawdzę, co tutaj jest na tym biurku. Ech. Coś tu się klei.
Bo tu jest kabel.
Adi, nie zgadniesz, co znalazłem.
Nie zgadnę.
Jointy. Blanciory, zwykłe kurwa koksy. Weź se trochę.
Michał jest... Kurde. Hmm.
I jakaś instrukcja obsługi jakiegoś radia, tylko nie mam pojęcia, o co chodzi.
I... Michał jest... Bita, bita śmietana jest na stole.
Wezmę to se. Ja byłbym taki pewien, lepiej zostaw to w spokoju.
To już chciałem lizać, pewny jesteś?
Po prostu nie próbuj.
No dobra.
Ty.
Bo tu... Kabel jest zerwany.
Tam jest latarka. Kabel. To może znajdziemy coś, co może to naprawić.
A ja... Nie chcemy latarki czasem?
Eee, po co?
Michał? No masz rację.
A nie, czekaj, ona oświetli nam te schody!
A wezmę ją, wezmę ją w kieszeń.
Kurwa, Adi, jesteś geniuszem! A tu jest jakiś zestaw naprawczy.
Mama też tak zawsze mówiła. Umiesz czytać?
Kurwa, czytam ci wszystko od dwudziestu minut, Adi. Tu mamy trochę tego kabla.
Kabel?
Może spróbuję tutaj po prostu posuń się trochę.
W przedszkolu biliśmy kabli, pamiętam.
Weź, ty po prostu się nie odzywaj.
Masz latarkę.
Drzwi, zobacz, zobacz.
Wsadź ją w sobie kaptur.
Dobra. Drzwi się otworzyły.
Drzwi? O kurde.
Ty!
Co to jest?
Pamiętasz tego z wcześniej? To zamykaj to szybko, szybko!
To? Michał! O mój Boże. Szybko. Musimy uciec stąd.
Co jeśli wejdzie wentylacją? Kurwa, tu są jakieś drzwi, szybko!
Człowiek, zabarykaduję. Zbarykaduję! Michał, jestem na szczęście bardzo silny.
Dobrze, dobrze.
Dobra, idziemy.
Tylko szybko.
Może będzie przejście tu jakieś.
Co to ma być?
To jest...
Czekaj, znalazłem instrukcja tego, obsługi radia.
To, to mi nie wygląda jak radio, Michał. Moje, mój J B L tak nie wyglądał.
Słuchaj, tu masz jakiś mikrofon, to musi być radio. Jeśli nie to, to nie wiem co.
To odpal.
Instrukcja obsługi. Podejdź. Przekręć pokrętło na konsoli.
Bądź... Włącz słonia.
Włóż kartę dostępu do terminalu.
Dawaj słonia.
Loda, zrób mikrofon. A ty kurwo, kto to napisał?
<laughs> Cześć, spróbuję.
Dobra, czekaj. Przestań, kurwa, co ty robisz?
Halo? Co?
Stary, co ty kurwa zrobiłeś właśnie? Jesteś gejem jakimś?
Myślałem, że jak bongo.
Coś mi tu nie gra. Ale dobra. Włóż kartę dostępu do terminalu. Posuń się trochę. Spróbuję to odpalić. Ty, coś się włączyło.
Co ty gadasz?
Jeszcze karta.
Czekaj. Ślinkę.
Ty, chyba coś słyszę.
No, chyba słychać coś.
Adi, słuchaj.
Chyba słoń.
Halo? Halo?
Halo?